Witajcie w pięknej Toskanii. Te cyprysy są po prostu niesamowite.
Jestem ciekawa, czy tutaj by można było nockę strzelić sobie tylko, nie?
Ja myślę, że tutaj można by było spać. Wiecie, co to za uczucie, jak się nie chce, nie? To jest właśnie takie. To tak nam się właśnie nie chce. Jest takie powiedzenie, żeby nam się chciało tak, jak nam się nie chce. Proszę bardzo, kamera jest twoja.
Kilka słów od ojca prowadzącego.
Pogoda będzie ładna, chyba że będzie lało.
Stoimy w takim miejscu, kochani. Teraz wyglądam, znaczy wczoraj też w sumie nie wyglądało jakoś mega atrakcyjnie, ale powiem tak. Przejechaliśmy całą Zatokę Kotorską. O, tu jesteśmy. I albo się nie dało zatrzymać, albo było na tyle niefajnie, że po prostu stwierdzaliśmy, że nie chcemy się zatrzymać. I sytuacja wygląda następująco. Znaleźliśmy po drodze parę kempingów. Odejdę tu od tego tira, bo trochę lepiej mnie będzie słychać wtedy. Znaleźliśmy po drodze parę kempingów, ale te kempingi, wiecie co, wyglądały w taki sposób, bo my generalnie tylko na nocleg chcieliśmy podjechać. I stwierdziliśmy, że już nawet na ten kemping wjedziemy, skoro nie można się zatrzymać. Ale kempingi wyglądały tak, że było to trochę trawki, takie no powiedzmy na szerokość dwóch, trzech samochodów, jakieś tam drzewka oliwne, wszystkie samochody blisko siebie, czyli tak naprawdę trochę tak jak na parkingu. I do tego problem polegał na tym, że było po prostu krzywo, bardzo krzywo. No my z różnych względów bardzo na to zwracamy uwagę. Może jak kiedyś będziecie zainteresowani, to wyjaśnimy, o co chodzi. No i generalnie to, że jest krzywo, to jest dla nas duży problem. Więc zajechaliśmy, po wielu poszukiwaniach zajechaliśmy tutaj do tej miejscowości. To jest już właściwie zaraz do granicy mamy tam 6 kilometrów. Stanęliśmy przed pekarą, więc mieliśmy jeszcze okazję coś zjeść, bo wyobraźcie sobie, o godzinie 23 ta pekara była jeszcze czynna. No i cóż, zawijamy się w tej chwili i jedziemy w stronę O, Krzysiek macha, macha, że jest. <laughs> Zawijamy się w tej chwili, słuchajcie, i jedziemy po prostu do granicy. Postanowiliśmy wrócić sobie tą trasą taką bardzo widokową przez Chorwację, tam Split i tam dalej do Zadaru, tak, żebym nie pomieszała, do Zadaru, a potem będziemy się wbijać na autostradę. Jak to wyjdzie? No to jak z nami zostaniecie, to będziecie wiedzieć. Dzień dobry.
Dzień dobry się z Państwem.
Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie z tego urokliwego miejsca.
<laughs> Wszystko poopowiadałam już.
Aha.
No i jedziemy, nie?
Jedziemy, jedziemy.
No, dobra.
To pa!
Powolutku, powolutku zbliżamy się do granicy Czarnogóry z Chorwacją. I jedziemy taką widokową. Tu mamy jeszcze Zatokę Kotorską po lewej stronie. Jedziemy wzgórzem. To jest taka malutka granica. Tak chcieliśmy przekroczyć. Zakładamy, że tam nie będzie dużo samochodów, a na dużej granicy może być przestój, a my chcemy już śmigać dalej, podziwiać widoki, a widoki są takie.
Tak pięknie i chyba jest odpływ, bo plaża się powiększyła. Widzieliśmy to z góry. No i tak nam się wydaje, że jest odpływ, jest pełnia. Także też ciekawe zjawisko tutaj było, bo plaża się nagle z 10-metrowej zrobiła 50-metrowa. Ale co jakby nie powoduje tego, że ludzi nie ma na plaży. Wręcz przeciwnie, jest więcej. Takie mamy wrażenie. O, proszę zobaczyć. Taki widok jeszcze.
No i jesteśmy już tuż, tuż do granicy. Już dobijamy. Już na mapie. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie, chyba nie będzie.
Tak. O.
<laughs> Ale generalnie no mam... O, już jest granica. Już widać. Jak nie na mapie, to widać przynajmniej tutaj już fizycznie.
No, taka malutka i nie ma w ogóle żadnego korka.
Z naszej strony nic, nie? Z drugiej strony tam stoi parę samochodów z Chorwacji, ale od nas właściwie nic. Także wyciąg...
Mamy nadzieję, że wszystko sprawnie przejdzie nam.
O, i tutaj, proszę bardzo. Granica Kobila.
Tutaj pan po prawej stronie jest.
To ja już oddam.
Magda chyba paszporty będzie musiała dać.
Hello! No, a z drugiej strony jest mnóstwo samochodów.
Tak, z drugiej strony samochody stoją, jest korek. A my podjechaliśmy od razu i jako pierwsi.
Thank you. Bye.
No i już jesteśmy odprawieni, także możemy jechać do Chorwacji.
Tak jest.
Tu proszę, z tej strony tak wygląda ta granica. No i taki korek jest. Jeszcze raz pokażemy ten korek. Trochę samochodów stoi, mimo tego, że to jest takie małe przejście, nie?
Tak, tak. Ale tu są fajne widoki, więc myślę, że to wynika z tego właśnie, że są fajne widoki. A poza tym bardzo dużo jest właśnie z Czarnogóry samochodów, z tego co widzę.
Tak, tak.
Więc być może po prostu jacyś tacy, którzy tu blisko mieszkają i nie opłaca im się dalej jeździć. A tu zobaczcie, jak jest pięknie.
No rewelacja.
Z żalem opuszczamy te tereny. No i właśnie dojechaliśmy na teren Chorwacji. O, tutaj są oznaczenia, jakimi prędkościami jeździć. Widoki równie piękne.
No i zaraz będzie granica. O, i ja już widzę.
I też pusto, nie?
Tak, ale tak fajny widok tam pod górę. Chociaż nie, my tu w lewo będziemy jechali. Tam.
Będziemy raczej jechać w lewo, tak.
Za granicą w lewo.
Zaraz zerknę na Google, jak nam tam pokazuje, ale moim zdaniem na lewo.
Okej. No i jedno przejście jest otwarte. Jedziemy tam, gdzie zielona strzałka. I tym razem chyba ja będę paszporty. Tak, ja będę paszporty dawał. A tu jeszcze jakiś uskok, taka dziura. Uwaga! Aj! Aj, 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 aj. Ale tylko samochody osobowe. A my? <laughs> Taki żarcik.
A nas zawrócą.
Dobra, dasz Magduś mi paszporty, weź kamerę. No i czekamy. Dziękujemy. Usłyszeli mnie. Usłyszeli mnie. No i wszystko sprawnie poszło. Tutaj tylko panowie, znaczy pan. Znaczy chyba pan, bo nie było widać kto to. Było tylko widać dłonie i było słychać, więc po głosie zakładam, że to był pan.
Ale po głosie raczej pan.
Chciał jeszcze dokumenty samochodu i nie było żadnego problemu. Żadnego wychodzenia, liczenia, patrzenia do samochodu, nic. Także my się tu zatrzymujemy jeszcze na chwilę.
Nawet Matyldę mogliśmy nie wieść tak naprawdę, bo nikt nie sprawdzał, czy ona tam jest, czy nie.
Tu się jeszcze zatrzymujemy, żeby sprawdzić dokładnie drogę, którą mamy jechać. Witajcie w pięknej Toskanii. Tak szybko się przemieściliśmy i tu wygląda, jakbyśmy byli w Toskanii. Te cyprysy są po prostu niesamowite. A tu taka niespodzianka, jesteśmy w Chorwacji. Przejechaliśmy jakieś 10 km od granicy i takie widoki mamy. Nie mogliśmy po prostu przejechać tak sobie. Musieliśmy się napić kawy. To znaczy, jeszcze się nie napiliśmy, ale właśnie będziemy pili.
Nie można przejść obojętnie nad takim widokiem.
Dokładnie. Poczekaj, bo coś mi tutaj... Muszę kamerę wyczyścić, bo to od tej soli jest. I teraz...
To jest taki lasek cyprysowy w ogóle.
O. Tak, ja właśnie powiedziałem, nie? Że...
Wiemy, że tak.
Jak w Toskanii.
Wiemy, że Chorwacja niespecjalnie akceptuje spanie na dziko. Jestem ciekawa, czy tutaj by można było nockę strzelić sobie tylko, nie?
No bo takie miejsce jest.
Bo jesteśmy tak naprawdę w czarnej dziurze, że tak powiem, tak? Gdzieś...
W czarnej dziurze 10 km od granicy, na jakiejś tam takiej przelotówce, no trasa, ulica jest bardzo mała. Także no pięknie. Ja myślę, że tutaj można by było spać. Jeżeli miejscowi by tutaj nie nadali na policję, no to spokojnie można by było spać, prawda?
Myślę, że tak. Myślę, że to nie powinno być problemem, no.
I tak stoi nasz van. Tak sobie jedziemy, jedziemy. I tam w oddali jest Magda i Dubrownik. Jechaliśmy sobie drogą i już nie chcieliśmy wjeżdżać do Dubrownika, bo bardzo duże korki tam były. Więc w samym mieście też pewnie bardzo dużo samochodów i turystów jest, więc stwierdziliśmy, że wejdziemy komuś na plac budowy. Nie, żartuję oczywiście, ale podjechaliśmy na wzgórze, żeby zobaczyć Dubrownik z góry. I tak się prezentuje. Takie miejsce nieoczywiste. Trzeba było zjechać jakieś 5 km od głównej drogi, bo główna droga jest tam za tą górą, w dole. No ale tutaj jest cisza, spokój. No i krajobraz jest piękny. Także chyba tutaj się napijemy kawy, nie?
Mhm.
Co myślisz? Jak nas nikt nie pogoni, to się napijemy kawy.
No, myślę, że nie. Jest taka godzina, że wszyscy w pracy są.
Wszyscy w pracy, domy pozamykane, żeby ciepło nie wchodziło. Tam stoi nasz van. Tam. A my się napijemy kawy z widokiem na Dubrownik. Co, Matyśka, kawy? Kawę? No. Soczek jakiś, co? Ale tu fajnie. Naprawdę, nie?
Słucham?
Fajnie tutaj, nie?
No, przyjemnie, przyjemnie.
Ciekawe, czy weszliśmy komuś na dach, czy nie?
I to wygląda trochę na opuszczone.
Nie, no tutaj nie wchodziliśmy. Tu nie wchodziliśmy.
Ale nie wiem.
No i tutaj są jeszcze, tylko pokażę, jakie fajne kanały. Garażu nie mam, ale kanał mam, tak? Proszę bardzo, można sobie wjechać i na przykład wymienić olej samemu. Taka sytuacja. Wymiana oleju z widokiem na Dubrownik. Tak odwlekamy i odwlekamy ten nasz powrót.
Do domu, bo tak nam się nie chce.
No, nie chce nam się.
Wiecie, co to za uczucie, jak się nie chce, nie? To jest właśnie takie. To tak nam się właśnie nie chce. I jest takie powiedzenie, żeby nam się chciało tak, jak nam się nie chce. Zobaczcie, my specjalnie zeszliśmy tam trochę niżej, bo tutaj jesteśmy przy samochodzie, ale Magda mówi, te druty tu nie pasują. Dlatego zeszliśmy, żebyście tych drutów nie widzieli, a ja i takie wam pokazałem.
Ale na zdjęciu nie będzie.
Na zdjęciu nie będzie, okej.
Robiliśmy taki mały, krótki postój na to, żeby widok zobaczyć. Bo tu jest jeszcze widok, tam z tego naszego pierwszego miejsca nie było tego widać. Było tutaj trochę inne położenie, góra nam zasłaniała. A tutaj jest jeszcze widok, zobaczcie, zaraz wam pokażę. Na ten piękny most. Jedziemy od strony Istrii, to wjazdowy do Dubrownika. I on zawsze na mnie robi mega wrażenie, ten most. No i jest widok też na wycieczkowce. Także super. Oczywiście stare miasto jest tam za wzgórzem. No niestety nawet nie było się tam gdzie zatrzymać, żeby jakieś widoczki popodziwiać z góry chociaż. Ale tutaj przynajmniej nam to trochę zrekompensowało. Jeszcze oprócz tego warto spojrzeć w lewo, bo tu też jest urokliwie. Taka zatoczka, mniejsza od Zatoki Kotorskiej, ale też piękna.
Nie mogliśmy się powstrzymać i zatrzymaliśmy się jeszcze tutaj tak bezpośrednio przy moście, bo jest naprawdę widokowo pięknie.
Pięknie. A w ogóle tam stoi drugi statek, to stoi, wczoraj go widzieliśmy w Kotorze, w Zatoce Kotorskiej, przepływaliśmy obok niego, więc czad.
Tak. Tak, tak jak płynęliśmy tą motorówką taką.
No.
Znaczy tą łódką motorówką.
Speedboat.
Speedboat. No jest pięknie.
Pięknie. Most ma 518 metrów. I to jest most doktora Franja Tudmana. Jakby kto nie wiedział.
Tam jest napisane. Magda...
Czyli nie to, że jestem taka mądra.
Nie no, Magda tak nam ładnie przeczytała.
Znaczy czytać umie.
<laughs> Czytać umie. Pięknie. Naprawdę jest pięknie. A jak wam się podoba? Podobają wam się w ogóle takie widoki? Bo my tutaj się tak zachwycamy w ogóle i tak dalej. A może wam się to nie podoba? Napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie widoki. Czy lubicie patrzeć na takie widoki. Jeszcze tak dla osób, które nie były tutaj i może nie wiedzą po prostu. Tam mamy Dubrownik i za tą górą jest stary Dubrownik.
Tu mamy tą taką bardziej nowszą część Dubrownika, a za tą górą taką, górką, jest ta starsza część. Niestety tam jadąc, jak jechaliśmy od tamtej strony, bo od tamtej strony jechaliśmy, to nie było nigdzie miejsca do zatrzymania się, więc no nie mogliśmy pokazać tamtej, tej starej części, ale pokazujemy to i to też jest ładne.
I tak naprawdę fajnie by było pójść sobie na Stare Miasto, ale tak z tego co wiemy, to tak na Dubrownik jeden dzień. No a...
No to tak minimum, dla nas to minimum.
No.
No tak ja myślę 2-3 dni to tak.
No, najfajniej by było, więc nie będziemy sobie robić apetytu, tylko po prostu będziemy musieli przyjechać jeszcze raz.
No. No. Dokładnie tak.
A propos apetytu, jestem głodna.
<laughs> Trzeba organizować jedzenie i tym optymistycznym akcentem kończymy wejście na antenę.
Kończymy wejście.
Szukamy jedzenia po prostu.
No i zbliżamy się do kolejnej granicy w dniu dzisiejszym. I to jest granica Chorwacja, Bośnia i Hercegowina. Jadąc od strony Czarnogóry w takiej kolejności będziemy przekraczać. Także trzeba znowu wziąć paszporty do łapek i bierzemy się do roboty. Czyli tu się nic nie wydarzyło? Ale jak to? Tu się musimy zatrzymać, tak?
Tak.
Tak to jest zrobione. No dobrze. Tu nikogo nie ma. Policja.
Aha, mamy jechać.
Aha. To także tyle.
Także tego.
Także mamy jechać.
Pan, siedział pan, ale machnął ręką. No i myśmy jechali dalej.
A to wy, to nie, to wy to możecie jechać, tak, tak.
A to wy, aby tutaj krążycie już tak, przekraczacie te granice w tej i we w te.
Co chwilę, tak.
Jedźcie.
Jedźcie już ludzie. Oni już wiedzieli tam. O i tutaj już jesteśmy, wjeżdżamy do Bośni i Hercegowiny. Mamy znaki, co nam wolno, czego nam nie wolno. Nie wolno rozmawiać też przez telefon komórkowy w samochodzie. Nie wolno, Krzysztofie.
Nie wolno, ja nie rozmawiam, broń Boże, a poza tym tutaj mamy zestaw w razie czego.
Krzysztof rozmawia przez zestaw.
A my mykamy dalej. Nie mam ręki, żeby to zrobić. No. My tu z pizzą.
Granica nas zaskoczyła.
Przekroczamy granicę z pizzą w ręku. Tego jeszcze nie było. Generalnie dojechaliśmy do granicy. Bośnia, Hercegowina i Chorwacja. I przejechaliśmy przez ten fragment Bośni i Hercegowiny, który pamiętamy sprzed 5 lat, jako taką, przepraszam za określenie, zapadłą dziurę. No bo tak to trochę wyglądało wtedy. A w tej chwili po prostu szok. Przez 5 lat tu się tak pozmieniało. Piękne hotele, restauracje, wszystko, no apartamentów mnóstwo.
Sklepów, takich tych piekarni.
Tak. Tak, w takiej przepyszna pizza w pekarze kosztowała 1,5 euro. Nie było problemu, żeby zapłacić euro. Kartą co prawda nie, no ale tego się spodziewaliśmy. Natomiast euro absolutnie pani od razu mi przeliczyła w ogóle bez zastanawiania się. Czyli pewnie często tutaj płaci się euro. Kupiliśmy też chlebki, graham zwykły, każdy po 1 euro. Piękne, pachnące i chrupiące.
Pizza petarda.
Pizza petarda.
Petarda.
Także przelot przez Bośnię i Hercegowinę na tym małym fragmencie uważamy za bardzo udany.
Bardzo. Ja zdążę chyba zjeść. Powiem, pizza perfecto. No. Tutaj pan nie chciał paszportu.
Tu była budka Bośnia i Hercegowina, teraz wjeżdżamy do Chorwacji.
Zgłoś. Tak.
I zaraz zobaczymy, czy tutaj będzie trzeba podać.
Hasło. Mamy 3 hasła. Hello.
Pizza nie stanowiła problemu. I przejeżdżamy. A, jeszcze tu coś jest.
Nie, tutaj pan tylko też machnął, że mamy jechać.
To jedziemy.
No to jedziemy. Magda ma dla was fajną ciekawostkę.
Odnośnie tego mostu, który znaleźliśmy na trasie, za granicą od strony Czarnogóry, za granicą Bośnia, Hercegowina, Chorwacja, jest taki most. To jest most podwieszany, wantowy, tak się to fachowo nazywa. I on, decyzja o jego powstaniu była już w 2005 roku, dopiero teraz tak naprawdę za chwilę go otwierają, bo między 19 a 24 lipca podobno ma być otwarty.
We wtorek. Tak, w przyszłym tygodniu.
I chodziło o to, to jest most Peljesac, który łączy ten półwysep I chodzi o to, żeby można było jakby nie przekraczać granicy Bośnia i Hercegowina. Tak? Tylko przejechać sobie tym mostem i tam już wtedy się połączy ładnie z
Chorwacją.
Chorwacją, z tą drugą częścią Chorwacji, która jest za Bośnią i Hercegowiną. Także taka ciekawostka. Jak będziecie jechać za tydzień, to już będziecie za tydzień, czyli pod koniec lipca na przykład, będziecie mogli sobie przejechać tym mostem.
Mogli przejechać nim.
Nie znalazłam informacji, czy most będzie płatny. Zakładam, że nie, no bo to chyba jest takie ułatwienie podróży, więc nie sądzę, żeby był płatną atrakcją, tudzież ułatwieniem. <laughs> Ale generalnie wygląda fajnie. Stoimy tutaj, bo się zastanawialiśmy, czy do niego nie wjechać i zaczęłam szukać informacji. Okazuje się, że nie wjechać, bo jeszcze zamknięty.
Słyszycie to, co my?
Który mówi, Jezu, ale to wkurzę. <laughs>
I tak będzie całą noc. Znaleźliśmy miejsce na nocleg. Mieliśmy zrobić dzisiaj więcej kilometrów, zrobiliśmy mniej. Jakoś tak nie ciągnie nas do tego, żeby do tego powrotu. I tak strasznie odwlekamy ten powrót. No i dzisiejsze plany ze zrobieniem dużej ilości kilometrów.
Paliły na panewce.
Dokładnie tak. Dzięki, że byliście. Super, że byliście, że chcieliście z nami podróżować po Chorwacji, po Bośni i Hercegowinie i po Czarnogórze. Bo dzisiaj trzy kraje odwiedziliśmy. Tak naprawdę wszystko, co było, to było z trasy, ale na trasie też można zobaczyć fajne rzeczy.
Pięknie było.
Pięknie było.
Mamy nocleg na dziko.
Ale pokażemy go w następnym vlogu.
Tak, i dostaniecie wtedy też namiary, jeśli się okaże, że nikt nas stąd nie przegoni.
Dokładnie tak.
Bo jest to nocleg na dziko na Rivierze Chorwackiej, więc jest to naprawdę
A jak wiadomo, tutaj za bardzo nie można na dziko spać.
tak. Także zobaczymy.
A może nam się uda. Tak, zobaczymy. Dzięki, że byliście jeszcze raz. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć, pa!
Pa!
Ale brudny obiektyw. Od tej soli. Siedzimy po ciemku. A tutaj takie błyski. Odsłaniamy żaluzję. I proszę bardzo, mamy straż pożarną.